Diagnostyka chorób alergicznych w Alab Laboratoria zapewnia najwyższy poziom czułości i swoistości oznaczeń dzięki wykorzystaniu metody referencyjnej ImmunoCAP, będącej metodą fluoroimmunoenzymatyczną uznaną za złoty standard w alergologii. Oferujemy również szeroki wachlarz testów panelowych, w których skład wchodzi od 5 do 30 alergenów wykorzystywanych w alergologii jako badania przesiewowe. Na szczególną uwagę zasługuje test w kierunku molekularnej diagnostyki alergii, panel Alex, który w nowej odsłonie zawiera aż 295 alergenów, obejmujących zarówno ekstrakty, jak i komponenty alergenowe. Wszystkie wyniki uzyskane w pracowni badań specjalistycznych są nadzorowane przez specjalistów medycznej diagnostyki laboratoryjnej. Pracownia Badań Specjalistycznych Alab Laboratoria stawia przede wszystkim na wykwalifikowaną kadrę, rozwój i popularyzację metod referencyjnych opartych na osiągnięciach nowoczesnej medycyny. Gwarantuje to najwyższą jakość wykonywanych badań.